Ale nam się trafiło. Pod naszym dachem w cieniu winorośli założyły gniazdo malutkie ptaszki. Okazało się, że to muchołówki szare. Pokusa, żeby podglądać rodzinkę, stała się na tyle silna, że założyliśmy im dyskretną kamerkę. Tak powstał ten film zapowiadający serię o rodzince z gniazda w dzikim winie. Pomimo że muchołówka szara jest mniejsza od wróbelka, to jest ona największym spośród europejskich przedstawicieli rodziny muchołówek. Jedynym sposobem na rozróżnienie samca od samicy, bo są takie same, jest wsłuchanie się w śpiew samca. Muchołówkę szarą wyróżnia jeszcze jedna ciekawa cecha. Podczas gdy u innych muchołówek zwyczajem jest, że samica buduje gniazdo samodzielnie, u muchołówki szarej samica wije gniazdo wspólnie ze swoim partnerem. Na końcu tego filmiku będziecie mogli zobaczyć je podczas karmienia. Są razem na gnieździe. Sezon rozrodczy muchołówki szarej rozpoczął się u nas w maju, kiedy to samiec i samica wspólnie uwiły gniazdo. Ptaszki odchowały kilka młodych i znowu samica złożyła jajka. Samica przy małej pomocy swojego mężulka wysiadywała je przez dwanaście dni. Maluszki właśnie się wykluły. Nie wiemy, ile ich jest, ale wygląda, że mało, dwa lub trzy. Potomstwo będzie przebywać w gnieździe przez szesnaście dni po wykluciu, jednak po opuszczeniu gniazda oboje rodzice muszą karmić je jeszcze przez miesiąc. Będzie to ostatni lęg w tym sezonie, bo potem czas się zbierać do odlotu. Już w sierpniu i wrześniu ptaszki te wracają na zimowiska do Afryki. Muchołówka szara jest bardzo pożądanym ptaszkiem. Odżywia się owadami takimi jak muchy i komary. Hurra! Wszystkie wymienione ofiary chwyta podczas swojego zwinnego lotu. Ten mały szarobrązowy ptak siedzi przeważnie w charakterystycznej pionowej pozycji na uschniętych gałęziach lub płotach. W naszej parce mój mąż wbił w trawnik słupek. Możemy obserwować polowanie. Co jakiś czas muchołówka podlatuje szybko do góry, by złapać owada w locie i natychmiast powraca ze zdobyczą na to samo stanowisko, by za chwilę odbić się i polecieć do gniazdka. W Polsce jest średnio licznym ptakiem lęgowym, dlatego jesteśmy tym bardziej szczęśliwi, że wybrała nasz dom na swój dom. Miłego oglądania, będą dalsze części. Pa!